Ha? A! A? A?
Kion! O! Jak my niby mamy wygonić stąd te hieny? Przez cały ten pył nawet ich nie widzimy!
Fuli, jestem pewien, że taki był plan Janjy.
Kion, Fuli, uwaga!
Kabisa! Czujny jesteś, Ono. Rzuć okiem, czy Janja się nie zbliża.
Mam rzucić okiem? Fuj! Hapano! Bunga! Beshte! Widzę Tizi Chungu! Siedzą w tych krzakach!
Dorwiemy te hieny beshte!
Twende kiboko!
Zuka sama!
<laughs> To powinno ich wykurzyć.
A! Ono! Szukaj Janjy! Heh! Jeśli go przegonimy, to reszta hien też stąd ucieknie.
Już się robi!
Ha! Ha!
Już jesteś mój, mały lewku.
O! Kion, za tobą! Uważaj!
Janja! Mówiłem ci, żebyś trzymał się z dala od lwiej ziemi!
Mówiłeś? Pewnie wypadło mi z głowy.
Kion, antylopa!
Do widzenia, hieno!
Mam dość na dziś. Za mną, panowie, wiemy.
Hej, Janja! A co z naszym planem?
Ej, właśnie, przez ten kurz ciężko cokolwiek zauważyć.
Wiem, wiem, kurz nie ma znaczenia, kiedy lwia straż widzi wszystko z lotu ptaka. Ruszcie się!
Bardzo dobrze! Uciekajcie stąd!
No przecież idę, nie widzisz?
Uciekaj stąd, Janja! Wracaj z powrotem na złą ziemię!
I nie przychodź tu więcej!